Cześć, siemanko, witam w szóstym vlogu, jak popsuć swoje E46 samemu. Na dzisiaj mamy krótki temat. Przygotowałem spawarkę, kawał blachy i będziemy spawać, nie spawać, przepraszam, złego słowa używałem, będziemy naprawiać dyferencjał, bo ktoś go popsuł. Oryginalnie już był popsuty. Tutaj sprzęt na dziś. Spawareczka, elektrody, maska. I jeszcze pokażę, co będziemy naprawiać. O, dobrze, światło. I będziemy naprawiać to oto miejsce, bo nie może tak być, że kręcę w prawo, a tamto się kręci w lewo i odwrotnie. Kręcę w lewo, a tamto się kręci w prawo. Będziemy naprawiać, żeby oba się kręciły w tą samą stronę. Zatem ja tutaj o, tam obsmarkam spawami. Tu też i dotnę w środek jeszcze taki prostokąt i go ospawam dookoła razem z trybami. Jeżeli kiedyś widzieliście złe spawy, to gwarantuję, że te będą jeszcze gorsze. Tu jest moja blacha, z której planuję wyciąć te prostokąty. Nie jest taka cienka. I wspawać, żeby to się trzymało. Zatem mierzę, biorę się za wycinanie. A, jeszcze wcześniej odłączę akumulator, żeby go nie popsuć. Tnę i spawam. I oczywiście jeszcze bezpieczeństwo. Wiadro wody, jakby coś się miało zapalić, może ugasimy. A więc tak, pierwsze pomiary zrobione na metrówkę. Wychodzi na to, że to będzie miało 3 na 5. Nic nie widać. O, to ma blacha dychę. To jest, zaznaczyłem trójkę, przetnę trójkę i później przetnę to na pół i powinno być koło piątki.
To 8 mm.
Co?
To jest chyba z 8 mm.
No grubawa jest, ale kurwa i twarda jakaś jebana.
Nie, chyba normalnie wchodzi. Na metrówkę mierzone żadną suwmiarką. Zobaczmy, czy będzie tam pasować. A jak nie, to robimy drugie. Damy jedyneczkę i włączymy światło, żeby było coś widać. No i dzisiaj profesjonalnie w rękawiczkach. A, ociupinkę za szeroki chyba. Chociaż jakbym go dał tutaj po trybach, a nie tam głęboko. Sam nie wiem. A z wysokości? Z wysokości pasuje idealnie. Okej, z wysokości pasuje. Sam nie wiem, dokąd go wciskać tam. Nie, dobra. Zeszlifuję boki i wcisnę go w tą dziurę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Idę trochę boczki zeszlifować. Już nie. Zatem sprawa wygląda tak. Ja już dociąłem. Tylko nie wiem teraz. Nie, no chyba dobry będzie. Smarknę najpierw tamten górny róg. Później spróbuję go wsadzić. No i w każdy ząbek coś tam pocheftać. Mam tylko cienkie elektrody. Nie wiem, jak to będzie szło. Wziąłem 12. Ach, lubię spawać, ale w ogóle nie umiem tego robić. Ciekawe, ile to wytrzyma i czy w ogóle to wytrzyma. Dobra, przestawiam się na spawarę.
No co jest?
Błysnęło raz i nie nie chce. Nie stare. Na słabo.
No Boże.
Co się?
Dobra, błysnęło raz, ale spawarka do naprawy. O, muszę masę zrobić.
Bawarka?
Przerwa. Masa zrobiona, pierwsza przygoda za nami. Zobaczymy, co będzie dalej. Odczepiam masę. Włączam spawarę i druga próba. Je po oczach.
No kurwa, takiego.
Kurwa.
Mamy pierwszy smark. Lecimy dalej. Troszkę niewygodnie, ale jakoś to trzeba przeżyć. Już widzę, że będę moją blaszkę musiał podciąć, bo tam podciekło. Ale chyba muszę ją od razu wspawać. A po rogach jakoś złapię później. A, no i jeszcze pokażę, że już jest naprawiony. Tylko trzeba teraz
Spawać.
zaspawać tak, żeby się nie rozleciało, bo już po pierwszym smarku kręcą się w tą samą stronę. Okej, zatem lecimy dalej. Okej, pasuje
To było.
jakby tu było od nowości.
Tylko teraz by się dało dobrze przyspawać.
Dziadek ma rację, tylko teraz trzeba to przyspawać. Dobra, próbujemy. Znajdujemy się teraz pół godziny po tym, jak 44 razy zaświeciłem sobie spawarką w oczy. Proszę bardzo. Wyciągnąłem dyfer i teraz to można spawać. Zatem biorę się.
Ok, pochwalę się, jeszcze nie obstukane.
Z kim ty się kontaktujesz?
Jeżeli widzieliście kiedykolwiek brzydsze, to dajcie znać. Docinam na drugą stronę i dyfer przed, dyfer po. Piękne spawy. Ważne, że się kręci. Lecimy z drugą stroną. Druga strona. <clears throat> O kurde, druga strona. Widzę, że tam jest coś do poprawy. Całe tamto. <clears throat> Tu chyba trzeba jeszcze raz przełatać, bo tam pustki. Spawacz spawa, tu dziury. No tu trzeba poprawić dziursko, jak się masz. Ja już po pospawaniu, zatem na dzisiaj mamy to. Jedna strona. No, coś by się znalazło do poprawy, ale myślę, że się nie rozleci. I druga strona. Tutaj jest chyba grubiej. Rączką się kręci w obie strony. Elegancko. Dziś mi jakiś farfocel ogólnie spadł na tryb i nie mogłem ruszyć. Stał w miejscu, ale się kręci, wyłamałem go. Teraz kwestia, ile to wytrzyma. Miałem już raz w niej zaspawany dyfer. Nie wiem, jak to wyglądało. Koledze powiedziałem, żeby to zrobił.
I się rozleciał. Dwa razy się rozleciał. Później mi pospawał jeszcze raz i że niby na ataku poszedł. Zobaczymy, co się wydarzy z tym. To już jest nierozbieralne. Jeździ. Zatem tak. Kończymy na dzisiaj. Nie będę go wkładał. Muszę go jeszcze umyć, wypłukać i tak dalej. Zero półka, żeby nie było widać elegancko. O! Właśnie spojrzałem w tamtą stronę. Miałem dzisiaj zrobić trening muscle upów. Dobrze, kończymy. Ja jeszcze dorzucę na koniec, jak tam się podciągam troszeczkę. A dyfer będziemy czyścić i kiedyś tam wkładać. Nie wiem, jaka kolejność. Dziękuję za dziś. Zapraszam na kolejne.
No jeszcze ci za mało roboty.
No.
Zbieraj się. Pan babka kartofel zlewa. Masz, żeby to. Jeszcze na Zalesie jedziesz?
Nie.
No. To tak ten. Te graty wszystkie będziesz w samochodzie miał?
No.
No nie boisz się, że ktoś pierdoli?
Nie.
A to tam strzeżony jest?
Nie.
No to...
W bagażniku nie widać.
Co?
W bagażniku nie widać.
Czego?
Co jest w samochodzie.
A w samochodzie.
A to... No tak pod siedzenia popodkłada.
Nie no, w bagażnik rzucę, przecież w bagażnik nie da się zajrzeć. Co?
Czego?
No to jest roleta. Nie widać, co leży w bagażniku.
A.